Witaj, błogosławiony duchu. W tym momencie coś głębokiego i transformującego ma się wydarzyć. Z pewnością poczułeś wyjątkową więź z kimś, więź, która wykracza poza logiczne zrozumienie, coś, co dotyka duszy i sprawia, że serce bije mocniej. Dziś chcę podzielić się z Tobą specjalną wiadomością, czymś, co może zmienić Twoje spojrzenie i oświetlić drogę, która przed Tobą. Istnieje osoba w Twoim życiu, z którą masz wyjątkową więź, coś, co może być trudne do wyjaśnienia słowami, ale co czujesz w każdej cząstce swojego ciała. Jeśli jesteś tutaj, słuchasz, to dlatego, że Wszechświat wzywa cię, abyś zwrócił uwagę na tę więź. Uwierz, to nie jest przypadek, że trafiłeś tutaj. Może ta osoba już w jakiś sposób dotknęła twojego życia, a może Wszechświat dopiero zaczyna odsłaniać znaki czegoś jeszcze głębszego. A jeśli zastanawiasz się, co ta osoba chce ci powiedzieć, ważne jest, abyś otworzył serce, bo ta wiadomość jest właśnie dla ciebie. Zatrzymaj się na chwilę i wpisz w komentarzach „przyjmuję tę wiadomość od aniołów”, ponieważ coś wkrótce się wydarzy w sposób, którego nie możesz sobie jeszcze wyobrazić, coś potężnego i transformującego, co może otworzyć nowe drzwi dla ciebie i tej osoby. Może czujesz, że coś się zbliża, ale nigdy nie byłeś pewien, czy nadszedł odpowiedni moment na podjęcie kroku. Teraz Wszechświat zaprasza cię, abyś zaufał. Czasami w życiu czujemy wezwanie, siłę, która popycha nas ku czemuś większemu niż się spodziewaliśmy. I to właśnie teraz stoisz przed wyjątkową okazją. Nie jesteś tu przypadkowo. To, co zaraz przeżyjesz, może być jedną z najczystszych form miłości i zrozumienia między dwiema duszami. Czymś, co wykracza poza słowa i rodzi się z niewidocznej, ale niezwykle prawdziwej więzi. Czasami, w takich chwilach, zastanawiamy się, co to wszystko oznacza. Może czujesz się przestraszony, niepewny, a nawet sceptyczny. Ale prawda jest taka, że wątpliwości nie mogą już być twoim przewodnikiem. Masz przed sobą rzadką okazję. Zostałeś zaproszony, aby w pełni przeżyć to, co jest ci oferowane, bez potrzeby natychmiastowego zrozumienia wszystkiego. Czasami najważniejsze jest po prostu czuć, ufać i pozwolić sobie. Życie nie czeka na to, abyśmy mieli wszystkie odpowiedzi. Oczekuje, że będziemy mieli odwagę żyć tym, co zostało nam dane w tej chwili, bez pośpiechu, aby zrozumieć szczegóły.
Proszę, nie zapomnij zostawić polubienia i subskrybować kanał. To bardzo ważne, aby ta wiadomość dotarła do jak największej liczby osób, które także potrzebują pokoju, pocieszenia i słowa światła. Jeśli czujesz, że ta wiadomość może pomóc komuś, podziel się filmem z osobami, które według ciebie tego potrzebują. Pamiętaj, im więcej serc zostanie dotkniętych, tym bardziej energia transformacji się rozprzestrzeni. A ty masz moc, aby być częścią tej zmiany. Więź, którą masz z tą osobą, jest czymś niezwykłym. A co więcej, jest to okazja, abyś pozwolił sobie przeżyć coś prawdziwego i autentycznego. Choć zewnętrzne okoliczności mogą skłaniać cię do wątpliwości, głęboko w środku wiesz, że ta relacja ma w sobie coś bardzo wyjątkowego. Coś, co jeśli będzie pielęgnowane z cierpliwością, troską i oddaniem, może przekształcić się w jedno z najpiękniejszych doświadczeń twojego życia. Czasami to, czego najbardziej pragniesz, znajduje się tuż przed tobą, czekając, abyś to zaakceptował. Może nadal masz obawy lub strach, ale wiedz, że ta więź jest warta każdej chwili wrażliwości. Ta osoba czuje coś bardzo silnego, coś, czego nie można zignorować. I to, co chcę ci powiedzieć, wykracza daleko poza słowa. Ona chce podzielić się kawałkiem swojej duszy, chce, abyś wiedział, że to, co dzieje się między wami, jest prawdziwe, jest głębokie i zasługuje na to, by zostało przeżyte. Teraz to ty decydujesz, co zrobić z tym wszystkim. Możesz wciąż się zastanawiać, czy jesteś gotowy na to, czy możesz postanowić, że nadszedł czas, aby się otworzyć na to, co oferuje życie. Proszę, wpisz w komentarzach „Otwieram moje serce, przyjmuję tę wiadomość” i pozwól, aby ta energia odmieniła to, co jest wokół ciebie. Ten prosty akt wiary może zmienić bieg wydarzeń, przynosząc nową perspektywę, nową energię, nowy kierunek w twoim życiu. Gdy otwierasz się na nieznane z czystym sercem, życie potrafi zaskoczyć cię w sposób, jakiego nigdy się nie spodziewałeś. Każdy wybór, który podejmujesz, choćby wydawał się mały, ma głęboki wpływ na twoją drogę. Stoisz teraz przed skrzyżowaniem, na którym każdy krok może być nowym początkiem. To wybór. To ty decydujesz, co zrobić z tą więzią, z tym, co zostało zasiane między wami. A pytanie brzmi, czy otworzysz się na to, czy pozwolisz, by strach i wątpliwości przejęły kontrolę.
Jeśli zdecydujesz się oddać temu, jeśli wybierzesz zaufanie i pójdziesz tą drogą, zapewniam cię, że podróż będzie pełna chwil wzrostu, nauki i, co najważniejsze, prawdziwej więzi, która może odmienić twoje życie. To, co masz teraz w rękach, nie jest czymś, co warto zignorować. To coś, co zasługuje na każdą sekundę poświęcenia, cierpliwości i miłości. Nie ma już czasu na wahania. Okazja jest teraz przed tobą, prosząc, byś ją przyjął z otwartym sercem. Więź, którą masz z tą osobą, jest czymś, co warto przeżyć, warto zgłębić. Nie pozwól, aby wątpliwości lub strach cię powstrzymały przed przyjęciem tego, co stoi przed tobą. Teraz weź głęboki oddech i pozwól sobie przeżyć to, co jest oferowane. Zaufaj sile tej więzi, zaufaj temu, co może ci przynieść. Czasami miłość i prawda ujawniają się w sposób niespodziewany, ale kluczem jest być obecnym, otwartym i gotowym, by doświadczyć tego, co życie ma do zaoferowania. To prezent, który możesz dać sobie, odwagę, by być wrażliwym, przyjąć miłość, światło i prawdę, które są w zasięgu ręki. Nie jesteś sam na tej drodze. Wszechświat, anioły i siła życia są po twojej stronie, prowadząc każdy twój krok. Pamiętaj, zasługujesz na szczęście, zasługujesz na życie pełne miłości, światła i więzi. Teraz otwórz swoje serce i pozwól życiu zrealizować tę magię. A robiąc to, pozwalasz, by miłość boska objawiła się w twoim życiu w potężny sposób. Niech błogosławieństwa aniołów oświetlają twoją drogę. Niech pokój, miłość i mądrość prowadzą twoje kroki. Niech będziesz miał odwagę żyć tym, co prawdziwe, i otworzyć się na to, co życie ma najlepszego do zaoferowania. Amen.